Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego kropka net. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tokenach J W T. Co to jest i do czego to służy. Dzisiaj próbujemy sobie napisać taki prosty kod, który po prostu wygeneruje nam taki token w języku C Sharp, go użyć, jak go przesyłać, co robić. To jest taki wstęp do jakiejś takiej kryptografii, do autoryzacji. I na początku zajmiemy się po prostu, jak wygenerować taki token w C Sharp. Na początku musimy sobie dołączyć pakiet NuGet, który będzie nam umożliwiał zrobienie takich rzeczy, czyli dorzucamy sobie, piszemy tu J W T i znajdą nam się pakiety, które służą do J W T. Najpopularniejszy jest taki pakiet J W T kropka net, ale my sobie tutaj weźmiemy na nasze potrzeby. One w każdy z nich wystawia, toke-, wystawia tokeny tak samo. Oczywiście działają inaczej, mają inne nazwy, ale, ale generalnie służą do tego samego. My użyjemy sobie, tutaj jest taki by Microsoft. O tutaj to jest Microsoftu narzędzie i służy on, ten tutaj, ok, i służy do robienia JSON Web Tokens, czyli J W T. No to zainstalujmy sobie go. Ok, mamy go dodanego, mamy ten J W T. No i spróbujmy sobie napisać taki prościutki kod, który będzie nam generował taki token i potem na tej stronie sprawdzimy. Ja teraz może napiszę kawałek. Na początku to jakby rzeczy, które chcemy potwierdzić, czyli te dane. To się nazywa claims po angielsku, czyli jest taki specjalny typ claim, czyli możemy tu nawet tak zrobić. I to będzie po prostu lista takich jakby twierdzeń, takich żądań, które chcemy potwierdzić tym. I tu możemy dodać, co chcemy. Po prostu możemy zrobić new claim. Claim jest takie słowo często w autentykacji, identyfikacji użytkownika używane, czyli to jest jakaś cecha użytkownika, możemy nazwać, jakieś coś, co chcemy potwierdzić, że on naprawdę to ma. Na przykład chcemy dodać role, czyli że ma, że jest adminem, admin, albo new claim, na przykład chcemy, jak, jaką ma nazwę, jak się nazywa użytkownik, John. No i tych claimów możemy stosować dowolnie dużo, one się potem po prostu pojawią. One zostaną tam umieszczone w tym tokenie w sekcji data. Jak to mamy zrobione, to musimy teraz sobie wygenerować taką, taki obiekt token descriptor, czyli coś, co opisuje nas, jak ten token ma działać, jak ma być podpisany. Czyli na początku stworzymy sobie może taki klucz, czyli secret go nazwiemy, ASCII. No i tu musimy podać jakiś, po prostu podajemy string i za pomocą tej funkcji zamieniamy go na ciąg bajtów. I to, co trzeba wiedzieć, to to, że ta metoda haszująca, którą użyjemy, użyjemy taką samą, jak tam była na stronie pokazana, ona wymaga, żeby mm, nasz, e, tajny klucz miał co najmniej sto dwadzieścia osiem bitów, e, czyli to będzie trzydzieści Co najmniej trzydzieści dwa znaki. Czyli musimy tam wpisać co najmniej trzydzieści dwa znaki, nie mniej. Jak będzie mniej, to wyskoczy błąd, że ta metoda wymaga dłuższego. To może to zamknę, żeby było widać. OK. To sobie potem policzymy. Raz, dwa, trzy. Dokładnie trzydzieści dwa. OK. I tworzymy taki obiekt, który się nazywa token descriptor. OK, mamy to. No i w tym deskryptorze jest bardzo dużo rzeczy, które można ustawić, no ale my oczywiście ustawimy sobie w tym deskryptorze tylko najważniejsze, czyli subject to będzie, czyli taka jakby identity, czyli tożsamość bazująca na claimach. To będzie główna część, którą przesyłamy i dajemy sobie te nasze claimy tutaj jako taką listę claimów dajemy do tego claims identity i ten subject to będzie nas ten payload, czyli te data, ten ładunek, który umieszczamy. Druga rzecz, którą musimy zrobić, to jest kiedy wygasa i piszemy w ten sposób, to robimy date time i najważniejsze dajemy U T C, czyli czas U T C Universal Time, nie tam na czas lokalny polski, tylko to musi być czas uniwersalny. I na przykład add minutes pięć. Taki zapis da nam to, że ten klucz od momentu wystawienia, w momentu kiedy go wygenerujemy, będzie ważny pięć minut, ale to można zrobić dodaj godziny, dodać więcej tych minut, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto. Można zrobić add hours, czyli na przykład dwie godziny. Dni można w tym momencie zrobić dowolnie długi od momentu wystawienia. No i najważniejsze, czyli podpis, e, sign, signing credentials, new signing credentials. I teraz musimy podać po prostu po pierwsze klucz, czyli tutaj używamy symmetric, symetryczny klucz i zrobimy go z tego naszego secreta. Czyli podajemy ten ciąg bajtów. A druga rzecz, którą musimy tu zrobić, ok, to musimy podać security algorithm. I to będzie, to musi być ten H M A C S H A dwieście pięćdziesiąt sześć signature, czyli to jest taki algorytm do wystawiania podpisów. Ok, czyli mamy już podany jakby payload, mamy kiedy wygasa ten token, mamy podpis, czyli signing credentials będzie wygenerowany za pomocą tych ustawień i w zasadzie ten cały obiekt token descriptor mamy gotowy i możemy spokojnie użyć teraz takiego specjalnego drugiego obiektu, który nazywa się token handler, czyli to jest to, co tworzy tak naprawdę ten token, używając tego deskryptora. Security token handler. Tworzymy sobie taki handler i teraz tym handlerem robimy token handler create token i podajemy po prostu ten token descriptor, czyli to nam opisuje, jak ten token ma być zbudowany, a token handler nam ten token buduje i zwraca token, czyli taki obiekt który zawiera w sobie token, security token, a nas tak naprawdę interesuje tylko i wyłącznie console write line, żeby go zapisać do stringa, do tekstu, czyli robimy, znowu używamy tego token handlera i robimy write token i podajemy ten token, który po prostu dostaliśmy. I wtedy będziemy mieli w nim włożone te rzeczy, używamy tego secreta. Tutaj mamy skonfigurowane, co ma zawierać, jak ma, kiedy wygasać, co, czym go podpisujemy. No i tym token handlerem wygenerujemy ten token, a token ma w, i ten token handler ma też write token, czyli możemy go po prostu zapisać sobie do stringa. No to uruchommy to, zobaczmy, jak działa. Także widzimy, że dostaliśmy taki token. Możemy ten token sobie skopiować. Działa. Możemy sobie wziąć teraz stronę J W T, możemy go tu wkleić. No i widzimy, że mamy ten sam algorytm. Mamy tutaj role admin, name John. No i mamy kiedy wystawiony, no, not valid before, to znaczy, że możemy też podać czas, że nie jest ważny, na przykład, że, że ważny ma być od pewnego momentu do pewnego momentu. I teraz tutaj mamy, on mówi, że invalid signature, ponieważ tu domyślnie wstawia ten swój secret, ale jak teraz wstawimy ten nasz secret, który tu użyliśmy, no to on w tym momencie podpisuje signature verified, czyli po prostu ten token jest potwierdzony, czyli serwer użyłby właśnie, wygenerowałby ten podpis i sprawdził, czy zgadza się, czy do tej treści z początku zgadza się ten podpis. I żeby zweryfikować ten podpis, trzeba znać ten secret, który tu wklejamy. Także to wszystko na początek, jeśli chodzi o J W T, o wygenerowanie takiego tokena, co się w nim znajduje, składa się z trzech części, ta strona to bardzo ładnie pokazuje. W następnych częściach powiemy troszeczkę więcej o tym, jak takich rzeczy używać, co z tym robić. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania kropka com. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.